I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents.
I see skies of blue and clouds of white.
Tyle jest tutaj prezentów. Ciekawe, który jest dla mnie. O, jak pięknie zapakowany. Ciekawe, co w nim jest. Nie mogę się doczekać. Ten chyba jest dla mnie. Zaraz zobaczę, jak się postarali. Tak pakują, to niech się nie dziwią. Dobra, nie było tego. Fajnie jest mieć kogoś, z kim zawsze można gdzieś wyjść i pogadać te święta. No po prostu zarąbiste są te święta. Niech one się wreszcie skończą. Wszyscy mają mnie w dupie. W sumie, jak mają tyle na głowie. I ta ponura pogoda. Nikt nie ma czasu i nawet nikt nie ma czasu pisać. Tyle rzeczy do wyboru. A co tam? Im więcej wezmę, tym lepiej. No i jest idealnie. Ale ładne. Ale po co wydawać pieniądze na coś, co już mam? Lepiej stąd pójdę. Nowe lampki. Jak co roku. Tylko rozpakować i rozwiesić. To jest chyba jakiś żart. I mam to wszystko rozplątywać? Zamiast kupić nowe lampki, muszę znów rozplątywać tonę innych. Jakaś kpina. A walę to. Ciekawe, w co się ubiorę na ten wieczór. Ta jest idealna. O nie, ja zawsze muszę mieć takiego pecha? To nie chcę zejść. Nie no, zajebiście. Miłość jest cudowna. Walić związki. Tyle książek do przerobienia, a matura już niedługo. No cóż, mam wolne, codziennie dwie godziny nauki i będzie sukces. Te książki nadal tam leżą. W sumie są święta, więc walić naukę. Ojeju, nowy smartfon? A co tutaj, aparat? Zawsze o takim marzyłam. No te prezenty są wręcz idealne. Uwielbiam święta.
Co to jest? Czy to są gry? No, świetnie. Ciekawe, kiedy zauważyli, że skończyłam osiemnaście lat. Ale okej, okej, spoko. Nie ma problemu.
I'm only human, can't you see? I made, I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay. 'Cause I got it. Ooh, I'll never be like you.